Cześć! W imieniu Teatru na Faktach i Instytutu imienia Jerzego Grotowskiego serdecznie zapraszamy na drugi półmaraton czytań performatywnych, który odbędzie się w sali Teatru Laboratorium w Instytucie Grotowskiego w Rynku. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny, można pobrać bezpłatną wejściówkę. Dodatkowo mamy stream na Facebooku, więc możecie nas też oglądać online, a to wszystko wydarzy się już w najbliższą sobotę 11 lutego. Startujemy o godzinie 15. Całe wydarzenie potrwa do późnych godzin wieczornych. W programie znajdziecie 11 czytań performatywnych zrealizowanych przez uczestników kursu teatru dokumentalnego, który tutaj prowadzimy w Instytucie, jak również projekty stałych współpracowników Instytutu Grotowskiego i Teatru na Faktach oraz gościnnie zaproszonych słuchaczy animacji kultury z Policealnego Studium Skiba z Wrocławia. Czytanie performatywne to taki egzamin dojrzałości tekstu dramatycznego. To taki proces, w którym aktorzy, reżyser biorą te teksty dokumentalne, które u nas powstają metodą verbatimu i próbują sprawdzić je na żywo, na scenie, jeszcze nie znając tekstu, jeszcze szkicując jakieś podstawowe działania, czy szukając bardzo prostej formy, ale to jest pierwszy moment, kiedy te teksty i te historie bohaterów spotykają się z widzami, a później będziemy mogli o tym porozmawiać, bo cały maraton skończy dyskusja z udziałem zaproszonych gości i was, widzów. W programie, jak już wspomniałem, 11 czytań, które w zupełnie różne sposoby próbują się zastanowić, jak właśnie nie tyle jak wyglądał, czy jak wygląda nasz kraj, ale może właśnie jak mógłby wyglądać, gdzie mamy jeszcze lekcje do odrobienia, co moglibyśmy zmienić, gdzie potrzebujemy zrobić sobie rachunek sumienia i może jak próbujemy ten nasz kraj zdefiniować i w jaką stronę go popchnąć. Do zobaczenia w sobotę.